Ja jestem syrenką. To co ja mam robić jako syrena? No, ja jestem... Moje życie jest skończone. Nie, dla mnie to nie ma już sensu. Ale cóż. Ej, Asia, podasz mi ręcznik? Mhm, czekaj, gdzie twoja torba? Nie mam swojej, po prostu podaj mi jakiś. Tu jest jakiś ręcznik. Nie wiem, czy może być ten, czy nie. No dobra, może być ten, to już idę. No te dzieciaki co robią? No dobra, gdzie go położyć? Połóż tutaj na piachu. Mhm, już. Dzięki. Oj, ktoś dzwoni. Co się stało? Zimno nam jest. O, dobra, dobra. A może wam z czymś pomóc, co? No wiesz co, może trochę... Bądź ostrożna. Co wy dzieciaki, bawicie się do wody. Zimno. <laughs> Uciekam. Nie nadaje się. Co? Co? Gdzie ona jest? O, tam coś jest. Za tym koralowcem. Nie mogę zdrapać. Dziwna ona jest. Muszę się napić. Albo już w sumie idę do domu. Mniejsza z tym. To dzieciaki, ja idę do domu. Tak, idź, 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 idź.
No dobra, nagrzałam się. To co teraz porobimy? Nie wiem, może chodź się tutaj wepsniemy. A zobacz, bawimy się w chowanego. Tak, dobry pomysł. Pobawmy się, to ja będę liczył. 1, 2. No dobra, ja pójdę tam. O tam. Zobacz. 25, szukam. Tam jej nie ma. Tam. Mam cię. O, jak szkoda. Kochanie, wstawaj, wstawaj. Wiesz co, ale mi się nie chce. Dzieciaki, idziemy już. O, mamuś. No musimy, musimy. Serio? Mamo, ja nie chcę jeszcze iść. Ech, zawołajcie Wiktorię. Wiktoria! Jesteś w wodzie, mamy cię. O, nie ma jej. Pewnie już poszła do domu. Pewnie tak. Chodźcie, dzieciaki. Mamo, ale ona nie miała jak tam się dostać. Mhm, wiem. Cześć, co robiłaś? Nic. A co was to obchodzi? Może trochę milej. Trochę milej. Chciałabyś. No weź ty się uspokój, dziwnie się zachowujesz. Dziwne zachowywanie się to moja pasja, mamo. Czemu uciekłaś? A co was to obchodzi? Wiesz co, mam dosyć, dostajesz karę. Nie, nie dostaję. Tak? Nie dostajesz? Uciekam od was. Sam bym sobie życzyła innych rodziców. Nie ma nic nawet do jedzenia. Ona jest nienormalna. Tak, prawda. Czasami nie zachowuje się za dobrze.
Czasami się nawet bardzo źle zachowuje. Wiadomo, bo to moja siostra. Teraz może chcecie coś porobić? Tak, ja wezmę mój tablet. Mogę z tobą? Odblokuj sobie telefon. Ona mi nie pozwala. Jak go włączyć? Nie wiem. No, ona ma odcisk palca. To idź do niej, odblokuje ci, ma karę. Mhm. Te dzieciaki. Ja zaraz z nimi zawariuję. Czego chcesz? No, odblokujesz mi telefon? Prędzej go sobie wezmę. <laughs> Ona mi go zabrała. <laughs> Uff, niech już sobie weźmie, odblokowuję ją. Mogę z tobą. Powiedziałam ci, weź telefon. Uff, ma odcisk palca. Co mnie to? Trzymaj, mały. Halo? Tak, Asia. Kiedy się widzimy? Mhm, nie mogę z nimi wytrzymać. To hej. No, pa. No dobra, najpierw im odniosę ten telefon. Raczej ten klucz. Schowam telefon. Albo nie, włożę do kieszeni. Oj, no dobra, telefon w kieszeni. Otworzę, to może być ktoś. Klucz. Klucz. Wiktoria zostawiła. Mhm. Ciekawe, gdzie poszła. Mnie to nie ciekawi. Trochę tu brudno, szczerze. Może posprzątam. Będą mieli czysto ludzie. Kompas tu. O, gdzieś tu. Ciekawe. Może to sobie wezmę.
O, będę harcerką. To moje marzenie. Może kiedyś będę. Kostium kąpielowy i harcerskie rzeczy. Bardzo ciekawe, chociaż nie będę harcerką. Pewnie rodzice mi nie pozwolą, jeszcze jak uciekłam. Nie chcę się zmoczyć na pewno. Schowam tą mapę do kieszeni. Mapa też w kieszeni. Chyba wcale tu nikt nie mieszka. Może tu zamieszkam. Tylko sobie jeszcze posprzątam. Usiądźcie. Wskoczę w kostium. Popilnujcie mojego ubrania. Pomyślałam, że może coś pozbieram. Wezmę tego kwiatka. Posprzątam tu może trochę. No chyba, że tu wolne stanowisko. No dobrze, spróbuję coś zrobić. Ogórek. O, zrobiłam sushi. Własne? Ja bym pani coś poradziła, ale nie mogę. Co pani zrobiła? Nic, proszę, daj mi te sushi. Dziękuję. Jesteś duchem. To nieprawda. No dobra, popakowałam tu trochę rzeczy. Jedzenia, sushi zrobiłam. Chyba nawet nie pokazywałam. Tutaj mam swoją taką małą restaurację. No i idę rozdawać innym. Albo w sumie to będzie jedzenie dla mnie. Więcej dla mnie. Dzień dobry, chcę zmienić kolor i fryzurę włosów. 25,50. W jedzeniu może być? Nie, oczywiście, że nie. Ale mam pyszne sushi, samo robione. Spróbuję, wejdź.
Dziękuję. Pizza. Zapraszam następnego klienta. O, to ja. Popilnuje mi pan? Tak, oczywiście. Dzień dobry. Co by pani chciała? Ja bym chciała zmienić kolor i układ włosów. Tak, oczywiście. Na jaki kolor? Poproszę blond. Oczywiście, proszę usiąść. Ten może być? Troszkę ciemniejszy. Może skórę też pani chce zmienić? Nie, skóry nie. Po prostu ciemniejszy blond. Ten może być? Tak, ten może być. Jeszcze chodź. Jeszcze tutaj proszę, przytniemy ci włoski. Siadaj. Przytnę ci troszkę włoski. Uczeszę grzywkę i przecinamy. Jeszcze tu. O, jest gotowe. Jeszcze proszę. Utrwalę fryzurę i troszkę pofaluję włosy. Dobrze. Najpierw falujemy. Teraz sprayujemy. Tu jest jeszcze taki do zapachu. No dobrze, pani jest gotowa, proszę. O, dziękuję. Naprawdę pięknie wyglądam. Może jeszcze pani chce tą farbę na zapas? Tak, kupię. Wezmę te dwie. Niepotrzebne ci jest. Jedną tylko można wziąć. No dobrze, dziękuję. Ja pójdę jeszcze do sklepu. To cóż, jest pyszna panienka. Tak, tak, dzięki. W sklepie. Witamy. Dzień dobry. Czy ja znajdę tutaj coś takiego w takim stylu, wie pani? Znajdziesz na końcu alejki, w przebieralni jest fajna. I tutaj na wieszakach. A o to pani chodzi? Oczywiście. To nie mój styl. Zapraszam dalej. Przymierzę w sumie to. Nie, dziwne. Można w czymś takim chodzić. Dzień dobry, czy Ma pan coś takiego jak mój styl? Proszę. To jest dla ciebie. O, dziękuję. Możesz jeszcze przymierzyć to. O, też ładnie wygląda. Jeszcze mam tu taką dla jednych dziewczyn sprzątaczek. Nie, dziękuję. Przymierzę te trzy. Zdecydowane. Biorę to. Ja poproszę to. 25 zł. Jeszcze okulary pani chce? Tak, poproszę. Te najmodniejsze. Dziękuję. Może coś do głowy? Nie, dziękuję. <clears throat> Otworzę. Kim jesteś? Nie poznajesz mnie? Nie możesz tak sobie wejść. Oczywiście, że mogę. Moja rodzina mi nie pozwala wejść. O, mama. Chyba ty jesteś mój tata. Chyba to jest moja mama. O, tak, cześć. O, kim jesteś? Daj mi lepiej te okulary, zamienimy się. Mam coś dla dzieci. Dzieciaki, trzymajcie mleko. Macie to. Macie to. I macie sushi. Kim jesteś? Waszą siostrą. O tak, widzę, już poznaję. To zmieniać kolor włosów. Pasowałoby. O, moje ulubione sushi. Orzeźwiający ten napój. Mhm. No, o, cześć, kochanie. Tatku, trzymaj to, co ja miałam. Idę po telefon. Albo nie, w sumie sobie uczeszę te włosy. Zwiążę. Zmieniłam swój styl. Ładnie będę wyglądała jako syrena.
Ej, ładnie wyglądam? Tak, fajnie. Mhm, wiem. To co, kto idzie ze mną popływać? No, a pójdziesz? Nie, pójdę z wami do parku. O, no, idziecie? Nie, nie. A mama pozwoli? Pozwoli. Idziemy? No dobra, jak pozwalają, to chodź. A wiesz, gdzie to jest? Wiem. No dobra, kto wydaje pieniążki? Ty. Kto zarabia pieniążki? Ty. Kto wydaje pieniążki? Ty. Wzięłam kostium, biorę cię. No. Ja i tak nie wiem, czy możemy. Czego wy się boicie? Może nie możemy. Nie musicie się bać. A ty? Ja co? No dobra, chodźcie, idziemy już. Zapraszamy na basen. Dzień dobry. Czy widziała pani może takiego kota? O, tak, widziałam go. Pokaże mi pani później? Może jutro. Jutro ucieknie z tamtego miejsca. Dobrze. Ja się idę przebrać, dzieci. Poczekajcie, bo wstydzi się. Chyba nie. Jak zawsze ci pożyczam piłkę. Ej, nie pryska. <laughs> Oj, dzieciaki, dzieciaki. <clears throat> Jestem. O, fajnie było. Tak wiem. Czy jesteś się moczy? No tak, trochę. Mhm. Najpierw muszę się oblać wodą. A ty? Ja idę się oblać później. Dobrze? Nie. No ale ty też musisz. Chodź z nami. Nie, nie. Ja pójdę zwiedzają. Ale to już nie mam lat. Idziesz do niej? O, tak. Dobra. Ale ty też idziesz później. Ej, czy ktoś robi koronawirus? Ej, zobacz, jakie ładne okulary.
Mam też drugie. Jezus, chodź na markę. To moja ulubiona. Chodź, to jest dostanie. Tam, zatonęły. Co wy robicie? Czy wy normalni jesteście? Co się jej dzieje? Nie wiem. Dziwna ona jest czasami. Masz rację. A co robimy? No porzucamy piłką. Jakiś się jeszcze coś sobie biegam. No to się śmieją. Które lepsze. Zobaczymy. No dobra, dzieciaki, pobawię się z wami, ale tylko na tym widoku. I to ma być bardzo bezpieczne, żebym do wody nie wpadła. Mhm. Poniesiesz mi to? O. Ale to nogi dotykam. Już nie dotykasz. No dotykam już po prostu. Ja może zejdę. Popatrzę, jak ty się dotyka. Gdzie Laura? Laura? Tak. Co macie fajne. Ale dlaczego chodź z nami? No właśnie. Nie, nie, kąpcie się. Idziesz z nami. Nie idę. To masz się wykąpać. Nie, nie. Mam pomysł. Co ty na to? Poznamy jej sekret, potem pójdę wam się sobie wody. Co to było? Nie wiem, nie pytaj. Ej! Dzisiaj już za dużo narobiliście. Ja nie chcę latać. O, proszę, nie. Ała, moja noga. Mam dosyć, mam dosyć.
A wiecie, że już idziemy? Nie. Tak. Idziemy. Idziemy już. Wydałam na to wszystkie moje pieniądze. I się nie cieszę. O Boże, idziemy już spać. Kochanie, tak, jestem. Co? No idziemy spać. A, już jest wieczór. Spaliśmy cały dzień. Dzieci. O, cześć, mamo. Cześć, kochanie. Co nam masz? Taką mapę. Pozgaszajmy wszędzie światła. Poczekaj. Jutro pójdziemy na zakupy. Rano jedliśmy śniadanie. A, jeszcze to. Butelka. Chodź, idę. Nastawię nam budzik. Część trzecia. Już jutro. Subskrybujcie z dzwoneczkiem mój kanał, żeby nie pominąć filmów tej rodziny, tamtej, najnowszy filmik. Zostawcie łapkę w górę, bo mam. Nawet nie mam na jednym filmie 5 łapek w górę przez was. Ogarnijcie się, mam 18 subskrybentów, a ile łapek w górę? No dobra, pa.